Za górami, za lasami.
Ej, halo, to nie ta bajka.
Aga, a no tak. Około osiemset pięćdziesiąt lat temu w odległej galaktyce, na planecie Alpha Draconis, na świat przyszła dziewczynka inna niż wszystkie. Słaba, ale duża gadzinka Miku.
O M G, to ja! <laughs> Cześć, cześć wszystkim, witam serdecznie. No to teraz trochę o moim dziwnym życiu. Mój gatunek to reptilianie. Niestety trochę się różni od reszty rówieśników. No, każdy rodził się w stonowanych kolorach i raczej był mniejszych rozmiarów, a ja... <laughs> A ja byłam fioletowa i całkiem sporych rozmiarów. Oczywiście dzieci się ze mnie naśmiewały,
Patrz, jaki ma dziwny kolor łusek. Och jo, och jo, och jo.
<laughs> Patrz, jak ona wygląda. Jakie ma uszy wielkie. <laughs> Mogłaby odlecieć. <laughs>
a dorośli omijali mnie szerokim łukiem. O bliskich relacjach mogłam sobie tylko pomarzyć. A nawet jeśli jakiekolwiek się pojawiły, to no przerażały ich moje pomysły, też silne uczucia w ich stronę. Moim jedynym przyjacielem był malutki, również fioletowy, wąż Bogdan, którego znalazłam między kamieniami przy rodzinnej grocie. Jest moim najlepszym przyjacielem. Na mojej planecie, gdy reptilian osiągał dorosłość, był wysyłany na inną planetę z misją jej podbicia. W przyszłości również zostanę wysłana na taką wyprawę, a moim marzeniem stało się, no cóż, zostać królową wszechświata, żeby każdemu pokazać, na co mnie stać. Mijały lata, a ja starałam się dostosować do świata, w którym przyszło mi żyć. Reptilianie nauczyli się nawet zmiennokształtności, aby było nam troszkę łatwiej przechytrzyć istoty zamieszkujące planety, które chcemy przejąć. Niestety nie wychodzi mi to zbyt dobrze. Jedna część mojego ciała jakoś słabo to znosi i zawsze zostaje mi coś gadziego.
One eternity later.
Słuchajcie, słuchajcie, nareszcie nastąpił ten dzień. Wysyłają mnie na ziemię, ale jakoś tak smutno mi trochę. Zostawię tu rodzinę i dom, chociaż w sumie, czy ktoś mnie tu w ogóle chce? Przecież nikt mnie nie lubi, tylko mnie obrażają. A trudno, jazda na tą ziemię! Może ziemia wszystko zmieni i znajdę szczęście. Zlikwiduję wszystkie tam istoty, zawładnę planetą, a potem wybuduję tam lepsze miejsce dla mojego ludu. Przecież to jest niesamowite. Łapię Bogdana i wyruszamy w podróż.
Five minutes later.
I tak oto trafiam na ziemię. Gdy zobaczyłam pierwszych ziemian, spróbowałam się przemienić od razu na podobną do nich istotę. A jak się domyślacie, nie wyszło to zbyt idealnie. Został mi ogon, skóra pod okiem mi pęka, uszy mi tak odstają, że to jest po prostu chore. A o zębach i języku, Boże, ja nawet o tym wam nie wspominam. A wzrost? Jejku, zostało mi trzy metry. Jestem wielką, wielką, trzymetrową, jakąś dziwną istotą. Ale ku mojemu zdziwieniu Nikt się mnie nie boi? Wszyscy są ciekawscy i zainteresowani poznaniem mnie? O co chodzi?
Jejku, nigdy nie widziałam człowieka z ogonem. Jaki on jest piękny!
Wow, ale wielka hot baba.
Co jest nie tak z tą planetą? I znów mijały lata, a ja starałam się dostosować do kolejnego świata, w jakim przyszło mi żyć. Czy udało mi się z moją misją? Eee, mm, nie, ale chyba znalazłam w końcu swoje miejsce. Jestem tutaj szczęśliwa. Ludzie przyjęli mnie, otworzyli swe serca, no a ja <laughs> zrobiłam to samo dla nich. Oni są wspaniali, nie boją się w ogóle moich uczuć, mojego wyglądu, niczego. Zamieszkałam sobie z Bogdanem w jakiejś grocie na Dolnym Śląsku, coś takiego. Poznałam ciekawych ziemian, posmakowały mi strasznie takie jedzonko, to się nazywa naleśniki. Wiecie, jakie to jest dobre? A dodatkowo lubię się czasami napić tych ich dziwnych trunków, po których czasami no, troszkę głowa boli. Ale żyję. A dodatkowo w mojej grocie otworzyłam sobie pub. Grociskowo. A moi bimbrownicy i barmani zyskali miano marsjanków, no bo wiecie, jestem nie z tej planety, więc dla nich jestem jakimś ufoludkiem? Marzenie się nie spełniło, misja poszła w niepamięć, ale morał tej bajki jest taki, że władza i siła to nie wszystko. Wolę być szczęśliwa i akceptowana tutaj na ziemi. No, a jak już wysłuchaliście mojej historii, to wpadajcie do Grociskowa na herbatkę czy piwko. Ja oczywiście pierwsze stawiam. A ewentualnie możecie zostać nowymi marsjankami. Wpadajcie, wpadajcie, bo inaczej was zdepczę.